Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na piątej części tematu układu równań pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi, metoda graficzna. Pokażę Wam, jak rozwiązać graficznie taki układ. Tutaj mamy oczywiście wzory skróconego mnożenia. No i teraz zaczynamy sobie to rozwiązywać. Teraz tak. Weźmy sobie czarny mazak, no i jedziemy. Zaczynamy od trzynastki, czyli mamy 13 odjąć. A tutaj mamy oczywiście ukryty wzór skróconego mnożenia. To jest taki wzór a minus b razy a plus b równa się a kwadrat minus b kwadrat. Czyli zobaczmy, mamy 3x do kwadratu, to będzie 9x kwadrat, bo już po podniesieniu, a 1 do kwadratu to jest po prostu 1. Równa się 2y. Tutaj, moi drodzy, macie ukryty wzór a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. No i liczymy do końca, czyli mamy odjąć nawias 9x kwadrat minus podwojony iloczyn, czyli 6 razy 2 to 12x i plus 4. No to liczymy i przepisujemy sobie drugie, ale wyznaczmy sobie stąd już y, czyli y równa się minus x plus 4. No i wyliczamy do końca, czyli mamy tak, 13 minus 9x kwadrat plus 1 równa się 2y minus 9x kwadrat plus 12x minus 4. No a tutaj mamy y równa się minus x plus 4. I teraz, moi drodzy, z drugiego równania już nic ciekawego nie wyciągniemy, czyli możemy napisać, że to jest pierwsze równanie i rozwiązywać tylko pierwsze. I teraz zobaczcie, to Wam się skróci, bo po dwóch stronach jest to samo i y bierzecie na lewo, czyli mamy minus 2y, a tutaj będziemy mieli liczby na drugiej stronie, czyli mamy 12x i x też na drugiej, minus 4, minus 1, minus 13, minus 1, minus 13. No to doliczamy, minus 2y równa się 12x. Patrzymy, minus 4 minus 1 to jest minus 5, minus 13 minus 18 i dzielimy na minus 2, czyli y równa się minus 6x plus 9. Mamy coś takiego. No i oczywiście tutaj możemy już dopisać to drugie równanie, czyli y równa się minus x plus 4. I teraz jak to zadanie można wykonać? Można to oczywiście zrobić za pomocą tabelki i ja użyję tutaj sobie tabelki. No to zobaczmy, jak ta tabelka będzie wyglądała do tego zielonego. Czyli mamy x i mamy minus 6x plus 9. Czyli dla zera będziemy mieli 9. Dla jedynki będziemy mieli minus 6 razy 1 to minus 6 plus 9 to 3. A dla minus dwójki to będzie minus 12, minus 12 plus 9 to będzie minus 3. No i spróbujmy sobie to zaznaczyć. Tutaj sobie troszkę przedłużmy to wszystko.
Czyli mamy tak, o, tutaj będzie gdzieś w tym miejscu będzie dziewiątka, akurat sobie przerobimy y. I zaznaczamy, czyli mamy tutaj. Dla jedynki mamy 3, czyli gdzieś tutaj. I dla dwójki mamy minus 3, czyli gdzieś tutaj. No to teraz próbujemy kolejne. Czyli tutaj przeniesiemy się. Weźmy sobie na czerwono. No i próbujemy, czyli mamy x i mamy minus x plus 4. Czyli zacznijmy może od ujemnych. Dla minus jedynki mamy 5, dla zera mamy 4, dla jedynki mamy minus 1 plus 4 to będzie 3. Weźmy jeszcze, co by było dla czwórki. Dla czwórki będzie 0, bo minus 4 plus 4 to 0. I zaznaczamy, czyli dla minus jedynki 5, dla zera 4. A, jeszcze trzeba to połączyć to wcześniej, to może połączmy to wcześniejsze jeszcze. Czyli tutaj połączmy wcześniejszą funkcję. Czyli mamy tak. O, czyli to jest ta wasza zielona, moi drodzy, funkcja. I teraz będziemy łączyć czerwoną funkcję. Dla jedynki jest 3, czyli już chyba widzimy wszyscy, jakie będzie rozwiązanie, i dla czwórki będziemy mieli 0. No i teraz następuje łączenie tych funkcji. O, one mniej więcej tak będą tędy szły. No i teraz, moi drodzy, trzeba podać rozwiązanie tego układu. No i rozwiązaniem widzimy jest ten punkt, czyli odpowiedź. To będzie punkt 1 i 3. Nawet widzimy to z tabelki, że dla jedynki jest trójka i dla jedynki jest trójka, czyli odpowiedzią jest 1 i 3. I teraz, moi drodzy, serdeczna prośba, byście wybrali sobie trzy dowolne przykłady. Można robić po kolei, A, C, D, bo B już zrobiony. Trzy dowolne przykłady z zadania 5.20. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia na kolejnych lekcjach.